Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj taki odcineczek techniczny, niezwiązany z modelarstwem, ale będę, <laughs> będę używał różnych specyfików. Słuchajcie, generalnie nabyłem hulajnogę elektryczną. To jest moja druga hulajnoga elektryczna w życiu. Poprzednio używałem Mi Pro dwa, która przez dwa lata mi służyła, ale tam już się zaczął kończyć, kończyć się zaczął akumulator. Więc postanowiłem nabyć coś innego do dojazdów do pracy. Fajna oferta R T V Euro A G D, chociaż dali ciała, nie informując mnie, co w końcu przyjdzie, bo <clears throat> w międzyczasie wyszło to, że te hulajnogi miały dwie serie, serię gorszą, która się gdzieś tutaj łamała, i serię lepszą. Gdzieś tutaj się łamała, a to nie, no, no nie, dobra, okej, nie łamie się. I serię lepszą, czyli tą tutaj zaczynającą się od, gdzie to jest? R R zero sześć X dwadzieścia trzy, czyli to powinno być lepsze, nie powinno się łamać. Hulajnoga do mnie przyszła, w tej chwili czekam, aż <clears throat> troszeczkę nabierze temperatury. Nie chcę jej odpalać. Testować, mam nadzieję, że tam wszystko jest ok, ale chciałbym Wam pokazać, znaczy to dla użytkowników hulajnóg elektrycznych i tak w ogóle e, ruptorów. E, o co chodzi z tym uszczelnieniem? <clears throat> Czemu, mm, czemu zależy mi na tym, żeby ją uszczelnić? Ponieważ mam zamiar nią dojeżdżać, mam niedaleko do pracy, ale z drugiej strony na tyle daleko, żeby nie chodzić na piechotę, tylko jeździć właśnie elektrykiem. E, dlaczego w ogóle? Patrzcie, tu mam kawałek papieru. Teraz Wam pokażę, o co chodzi z tutaj. Zobaczcie, wkładam sobie ten papier i on sobie tam wchodzi. Nie wiem, to tak, tu, du, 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 du. Czyli tak naprawdę wilgoć, woda, jedziecie sobie i coś tutaj się, że tak powiem, Was ochlapie, zachlapie i to tutaj wejdzie. Sprawdzam, sprawdzam też tutaj inne przejścia. Podejrzewam, że tutaj jeszcze będzie, no jasne, tutaj też jest, też wchodzi. I tu też wchodzi. Są wszędzie, e, wszędzie, o, zobaczcie, tutaj też będzie wchodzić. E, są wszędzie takie mm, przerwy, gdzie po prostu będzie, może dostawać się woda, może dostawać się wilgoć. Chciałbym tego uniknąć, bo tak jak powiedziałem, ja korzystam z hulajnogi przez cały rok praktycznie. Stąd też tutaj te wszystkie uszczelniacze, silikony i smar. Smar, użyję go mniej więcej tutaj, tam gdzie jakieś elementy są, które można sobie osłonić.
tym smarem, po to, żeby tutaj, zobaczcie, tutaj jest gołe koło i plus tutaj jest, jest regulacja zawieszenia, więc tu też podejrzewam, że, że użyję tego. Muszę sprawdzić wszystkie śruby. E, takie rzeczy. E, nie wiem, czy będę też je zaklejać, czy nie. Być może tak. E, a być może użyję takiej specjalnej taśmy jeszcze, którą mam. E, błotnik wygląda na ok. E, Co jeszcze? No, muszę jeszcze ją poskręcać w ogóle, bo tutaj, tutaj jeszcze w ogóle jej nie skręciłem, na razie tylko włożyłem tak, żeby było, żeby mogła sobie leżeć. I tutaj, z tego co wiem, użytkownicy skarżą się na to, że te śruby się tutaj odkręcają, więc mam zamiar je odkręcić, dać klej, dać klej i w zasadzie tyle chyba. Tutaj właśnie widzę, że jest takie mocowanie, że to może w ogóle przychodzić na, na górę, tak mi się wydaje. No, ciekawe rozwiązanie. Tutaj możemy sobie podejrzeć, podejrzeć wszystkie. Yy, kurczę, ale to tak powinno być. Zobaczcie. Tu mamy oponę, tu mamy wystające śruby. Czy one nie są przypadkiem za bardzo wystające? Dobra. <laughs> To jest kolejny, kolejny element. Albo jakąś śrubę zabezpieczającą, albo po prostu będę musiał je uciąć. Bo tutaj jest amortyzacja. Jeżeli wjadę na jakiś krawężnik, to, to koło pójdzie do góry i mogę sobie po prostu tą oponę zedrzeć. O, zedrzeć. No, dziury zrobić po prostu. Opony tutaj chyba są, tutaj są jakieś numery seryjne na oponach. dwadzieścia dwa zero pięć trzydzieści jeden. Także opony są jakieś tutaj dziesięć na dwa przecinek siedem, sześć i pół. P S I mnie interesuje, czy tutaj jest gdzieś trzydzieści sześć P S I cold, czyli na zimnej trzydzieści sześć. No ja chyba więcej dam troszeczkę. Na poprzedniej, w poprzedniej hulajnodze to było w granicach pięćdziesięciu P S I nawet, także e, dobra. Hamulce chyba, e, chyba są ok, więc tutaj możecie zobaczyć, jest już jakaś rysa, która powstała przed, przed nałożeniem tutaj farby. E, Tutaj chyba też trzeba będzie coś zabezpieczyć.
No to chyba jest łożysko, z tego co widzę, więc to też jest taki newralgiczny, newralgiczne miejsce. Nie wiem, może to się jeszcze jakoś ułoży, jak będę jeździć, ale, ale te dwie śruby, powiem wam, że wyglądają niepokojąco. Dobra, to by było mniej więcej na tyle. Ja muszę posprawdzać tutaj wszystkie, wszystkie, wszystkie śruby, czy są dokręcone. Pewnie będę miał zabawy na, na, na cały dzień, jutro albo dzisiaj jeszcze. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.